Zostawcie koniecznie lajka, subskrypcję i komentarz pod tym filmem, aby więcej osób dowiedziało się, co dzieje się w polskiej polityce. Miłego oglądania.
Pani doktor Katarzyna Bąkowicz, medioznawca S W P S. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz na łączeniu pan profesor Mieczysław Ryba, Katolicki Uniwersytet Lubelski. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Pana profesora dawno z nami nie było, wraca na antenę. Witam pana serdecznie. Dobrze, zaczynamy od praworządności. Przepraszam pani doktor, ale mówimy tyle, praworządność, sądy, sędziowie, wybierani tacy i tak dalej, i tak dalej. Ten jest sędzią, ten nie jest, to jest sądem, to nie jest sądem. Wałkujemy to od lat. A tu proszę bardzo, po ulicach jeżdżą, masowo właściwie można powiedzieć, kierowcy z iloma zakazami, nikt tego w ogóle nie przestrzega. Oni te dostają te zakazy i dopiero jak spowodują śmiertelny wypadek czy śmiertelnie kogoś potrącą, to wtedy się obudzimy. Przecież było to na trasie Łazienkowskiej, było to ostatnio w Górach Świętokrzyskich, teraz jest w Warszawie po raz kolejny i wiemy, że w ciągu dwóch, trzech tygodni znowuż tak będzie. Co to za praworządność jest? Tego ludzie myślą, o tym wtedy ludzie myślą o praworządności w takich przypadkach.
Panie redaktorze, czyta pan czasami fora internetowe albo media społecznościowe? Czyta pan. To ja panu polecam takie forum, gdzie mówi się o nowych przepisach o ruchu drogowym, szczególnie tam, gdzie jest napisane na przykład o wprowadzeniu nowych fotoradarów, podwyższeniu mandatów albo jakimkolwiek ograniczeniu tego, te, tej skali przestępstw na polskich drogach. I wie pan, co tam Polacy piszą? Polacy tam piszą, że na przykład niemożność jechania dwieście na autostradzie to jest ograniczanie wolności człowieka, albo że na przykład fotoradary to jest tylko narzędzie do wyłudzania pieniędzy, a nie do regulowania ruchu i tak dalej, i tak dalej. Problem oczywiście leży w praworządności, tu się z panem redaktorem muszę zgodzić, ale leży też w mentalności Polaków, którzy pomylili w pewnym momencie wolność z anarchią i wydaje im się, że jak się ma samochód, to ma się władzę, ponieważ w Polsce dwoma symbolami statusu jest samochód i grób.
Co pani opowiada, pani doktor?
Niestety, panie redaktorze, polecam lekturę forów internetowych. Statystyki są nieubłagane. Polacy chojrakują na drogach, uważają się za panów świata, a co bardzo ciekawe, jeździ pan po Europie, bo mieszka pan we Włoszech, więc zauważa pan tę niesamowitą różnicę, kiedy przejeżdża pan przez polską granicę na przykład samochodem i wjeżdża pan na teren Niemiec. Tam wszyscy Polacy zdejmują nogę z gazu. Dlaczego? Dlatego, że nie chodzi o to, my mamy bardzo dobre przepisy, ale problem polega na ich egzekwowaniu i na pewnego rodzaju nieuchronności kary.
No to pani trafiła w samo sedno. W takim razie winny jest wymiar sprawiedliwości, nie mentalność Polaków. Przepraszam, jak ja mieszkałem we Włoszech...
A kto, a kto siedział za kierownicą tego samochodu? Wiceminister?
Pani, pani doktor, pani doktor, jak ja siedziałem, jak ja mieszkałem we Włoszech i nie miałem świadomości, że w miejscu, w którym mieszkam, był zakaz, bo samochody jeździły, ale trzeba było mieć zgodę i dostałem mandatów na kilka tysięcy złotych, to nie było zmiłuj się.
Panie redaktorze, kto siedział za kierownicą samochodu?
Sąd, te rzeczy do widzenia, płacisz kolego. U nas w Polsce, pani doktor, od wymierzenia sprawiedliwości nie jest Jankowski, nie jest pan z forum, czy pani z forum, nie jest pani, tylko sędziowie, prokuratorzy i policjanci.
I dlaczego sądy traktują praworządność w ten sposób, że jak dostają, że dają komuś drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty.
Ten człowiek, ale, ale, panie, ale panie redaktorze, ten człowiek, ten człowiek miał zabrane prawo jazdy.
To nie jest mentalność Polaków.
Dlaczego wsiadł za kierownicę?
Bo mu państwo polskie pozwoliło de facto.
Ale w jaki sposób?
W taki sposób, że mu dało drugi, trzeci, czwarty czy piąty zakaz prowadzenia aut.
Ale to była jego, to była jego samorządna...
I państwo polskie mu powiedziało, daję ci czwarty zakaz tego i tak będziesz mnie przestrzegał.
Panie redaktorze, to, że ktoś jest pod wpływem alkoholu albo wsiada za kierownicę bez uprawnień, to jest jego osobista decyzja. I oczywiście ma pan rację, mówiąc o konsekwencji wymiaru sprawiedliwości, bo to jest rzecz bezdyskusyjna, ale to jest też moment, żeby powiedzieć z pana miejsca, na, w pana funkcji człowieka z mediów, powiedzieć do Polaków, którzy pana oglądają, żeby się opanowali.
Pani doktor, czy pani czyta badania?
Tak.
Wie pani, że z tych badań wynika, że większość Polaków chce nie tylko kar zaostrzenia, ale tego, żeby te prawo było przestrzegane, jeżeli chodzi o prawo drogowe?
A czyta pan badania, a czyta pan badania dotyczące tego, jak Polacy jeżdżą?
Większość Polaków nienawidzi tych, którzy jeżdżą. Mentalność Polaków jest taka, że oni nienawidzą jeżdżenia na komuś na zderzaku, nienawidzą nieprzestrzegania przepisów.
To kto tak jeździ? Kosmici?
Wyjątki!
Panie redaktorze, kiedy pan ostatnio jechał y, trasą z Warszawy do Łodzi na przykład?
Jechałem parę miesięcy temu.
No to niech pan się przejedzie teraz i zobaczy, i zobaczy pan.
I było, i traf, jechałem godzinę i trafiło się może dwóch, trzech wariatów. Tak, są tacy wariaci.
Ale w Polsce, ale w Polsce ciągle giną ludzie na drogach.
Ale to jest mniejszość. To nie jest wina tego, że Polacy są tak głupi i się zabijają. Pani doktor, nie może pani zwalać ciągle na Polaków, bo Polacy są głupi, bo mają mentalność taką, bo są tacy, siacy i owacy.
Ja nie powiedziałam, że są głupi.
To od czego mamy wymiar sprawiedliwości? Od czego mamy sędziów?
Ktoś, ktoś za tę kierownicę wsiadł i prowadził ten samochód bez uprawnień.
Ktoś mu ten piąty zak- zakaz wydał. Kto?
Ten ktoś nie miał, nie miał uprawnień.
Nie, sędzia dał mu zakaz prowadzenia aut, który z kolei.
To dlaczego ktoś go złamał?
Ale dlaczego ktoś mu taki zakaz wydaje po raz kolejny?
Ale panie redaktorze, będziemy się kłócić, co było pierwsze, jajko czy kura?
Pani doktor, pani, nie, nie, nie będziemy się kłócić, bo ja, Jankowski, nie mam możliwości egzekwowania przepisów.
To jest nieodpowiedzialność
Od tego jest policjant, sędzia i od tego jest prokurator.
odpowiedzi. Przepraszam bardzo, ale jeżeli na przykład przepis mówi o tym, że w telewizji musi, musi pan być ubrany, to czemu nie występuje pan nago? Bo są pewne reguły i to pan świadomie podejmuje decyzję, że pan ich nie łamie, prawda? Bo wie pan, jakie są konsekwencje.
Ale pani miesza, ale pani miesza porządki walutowe.
Nie, nie mieszam porządków. Chodzi o to, że Polacy wreszcie muszą się poczuć nie anarchistami wobec prawa, tylko tego prawa przestrzegać.
Ludzie, no to jesteście wy winni temu, no.
Nie, panie redaktorze, ale to proszę wytłumaczyć to ludziom tak, żeby to rozumieli właściwie.
A tak ludzie to rozumieją. No to leży w naszej mentalności, kochani, że jeździmy jak kozacy i po prostu potem...
Jest to kwestią... Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Panie profesorze, pan czeka już siedem minut, pana głos.
Niestety.
A ja się uspokajam.
Porównując pewną rzeczywistość prawną w innym aspekcie, zupełnie niedawno byłem w Australii, gdzie Też jest ogrom imigracji, no praktycznie cały ten kraj z tego żyje, w ten sposób funkcjonuje, ale człowiek się czuje bezpiecznie, wszędzie. Jest oczywiście, ale za każde takie wykroczenie, jak pan redaktor wspominał o tych Pakistańczykach i pedofilii, są niewyobrażalnie surowe kary. Niewyobrażalnie i oczywiście egzekwowane od razu, łącznie z ekstradycją, ewentualnie dożywocie i tak. I to powoduje jakiś ład, jeśli rozum tym wszystkim kieruje. Natomiast rzeczywiście można uchwalić, no nie wiem, dożywocie za tego typu różne przekroczenia ruchu drogowego, ale <laughs> jeśli to nie będzie egzekwowane lub będzie egzekwowane w sposób taki, jak, jak to wygląda, to rzeczywiście nie wyeliminujemy tej mniej, bo rzeczywiście to jest mniejszość. Taką mniejszość znajdziemy w każdym kraju, tych różnych szaleńców, którzy tylko i wyłącznie wtedy, jeśli będą najsurowiej jak to się da i szybko jak, jak to się da karani, no to wtedy, to dlaczego Polacy, tak jak pan redaktor mówił, we Włoszech jeżdżą inaczej, czy jak przekraczamy granicę? No z tego powodu, <laughs> że wiemy, że nieuchronnie będzie nas to bardzo kosztować.
No jak mnie wezwał urząd, tam nie było dyskusji w ogóle, no.
A to, że my zmienimy...
Wezwał mnie, pilnowali tego, po prostu.
A jak, a, a jak my zmienimy nawet prawo, a ono nie będzie egzekwowane, to zadziała to wszystko na tydzień, dwa, a później wszyscy się przyzwyczają i będą wiedzieć, że, że to nie działa. I to jest problem. Problem jest pewien systemowy, bo wydaje mi się, to też uczciwie powiedzmy, że mimo wszystko w sensie taki, takiej kultury jazdy, gdy porównamy te, to, co się działo lat temu dwadzieścia, trzydzieści, a dzisiaj, to naprawdę na polskich drogach jest lepiej. Również dlatego, że lepsze są drogi, lepsze samochody, ale też lepsza kultura jazdy. Natomiast jest iluś wariatów, no, którzy stanowią śmiertelne zagrożenie dla nas wszystkich.
Drodzy Państwo, problem polega w tym tak naprawdę, że jeżeli ja wsiądę po pijanemu do samochodu, złapie mnie policja, stanę przed sądem, dostanę zakaz prowadzenia aut. I wiecie co? I z wielką dozą prawdopodobieństwa będę mógł sobie popijać dalej, wsiadać do samochodu i jeździć. I to, że mnie policja złapie, jest ma- małe prawdopodobieństwo, ale jak już mnie złapie, to stanę jeszcze raz przed sądem, kochani, i dostanę co? Drugi zakaz prowadzenia aut. Więc ja sobie będę popijał dalej, jeździł po pijanemu samochodem, złapie mnie policja i co dostanę? Trzeci zakaz prowadzenia aut. No to słuchajcie, to jest śmiech na sali.
Panie redaktorze, ja powiem panu jeszcze jedną rzecz. Kiedy jechałam tutaj na spotkanie z panem i z państwem, wiózł mnie pan taksówkarz, poniekąd bardzo miły człowiek, i y, musiał stosować różnego rodzaju slalomy na trasie łazienkowskiej, ponieważ buspas, który jest przeznaczony dla, jak sama nazwa wskazuje, y, pojazdów przewożących pasażerów, czyli autobusów albo właśnie taksówek, był zajęty przez zwykłych kierowców. I co? To jest błąd wiceministra, ministra czy Pana Boga, czy każdego Kowalskiego, który jechał tą trasą łazienkowską niezgodnie z przepisami, bo wjechał na ten buspas, chociaż mu nie wolno.
Panie redaktorze, kubeł zimnej wody na głowę. To, że ma być odpowiedzialność instytucjonalna i to, że tak jak pan profesor powiedział, muszą być egzekwowane przepisy, to jest jedno. Ale osobiste poczucie moralności, sprawiedliwości i etyki to jest drugie. I to nie jest tak, że to ktoś odpowiada za to, że człowiek zabił chłopca na przejściu dla pieszych.
Pani doktor, żyjemy w dwóch odmiennych rzeczywistościach. Tak się składa...
Tak, ja żyję w rzeczywistości, a pan w swojej bańce, w której pan się niestety, bardzo mi przykro stwierdzić, odkleja od tej rzeczywistości czasami.
Tak. Tak się składa, że codziennie, codziennie jeżdżę trasą łazienkowską. Tak się akurat składa, bo to jest moja droga.
Jeździ pan buspasem, czy jeździ pan tam, gdzie trzeba?
Nie, buspasem nie jeżdżę. I powiem, i powiem pani tak, że buspas jest z reguły, buspasy w Warszawie są z reguły puste.
A widzi pan, co się dzieje na buspasach?
Są z reguły, tak, zdarzają się tacy, którzy wjeżdżają, a nie mają do tego uprawnień, ale generalnie jest to najlepsza jazda dla taksówek i dla autobusów, bo one są generalnie puste.
Generalnie następnym razem specjalnie dla pana zrobię nagranie, żeby zobaczył pan tę mniejszość, która stanowiła na tym odcinku dokładnie jedną trzecią kierowców, panie redaktorze.
A pani, a zapewne pani opowiada, a zapewne opowiadała pani, zapewne pani opowiadała o odcinku na wysokości od wału Miedzeszyńskiego do mniej więcej Polsatu. Tak faktycznie ten odcinek jest, drodzy państwo, zmniejszony, a w pewnym momencie jest tak naprawdę, bo są tam budowy, które trwają już ho, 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 a będą jeszcze trwały ho, ho, ho.
Nie, akurat jechaliśmy tam, gdzie tych budów nie było, panie redaktorze.
Który to był odcinek?
Następnym razem nagram panu film.
Który to był odcinek?
Od samego, od placu na Rozdrożu do, e, do zjazdu, do przystanku autobusowego Saska. Czyli tam, gdzie nie ma budowy.
Nie wiem, ja tam nigdy nie widziałem, żeby tam korkowały się same pasy. Dobra, nieważne, okej. W każdym razie wy jesteście winni, e, ludzie oglądający.
My wszyscy jesteśmy winni, nie wy.
Nie!
Nie, panie redaktorze.
Wymiar sprawiedliwości jest winny.
Nie, ja bardzo proszę, żeby pan nie polaryzował.
Nie, ja nie jestem winny. Ja nie polaryzuję. To pani mówi, że ludzie są winni.
Ale wszyscy, widzi pan, i właśnie chodzi o to, żebyśmy wszyscy wzięli odpowiedzialność.
Ale w czym pan Tomek tu siedzący jest winny temu, że na Jana Kazimierza ktoś go zabił na którymś zakazie? Czym on jest winny?
Nie, wszyscy jesteśmy odpowiedzialni. Proszę zauważyć, ja nie mówię o winie, ja mówię o odpowiedzialności.
Nie, nie jestem odpowiedzialny.
O tym, żeby na przykład zwracać uwagę na to, jak ktoś łamie przepisy. Ja zwróciłam uwagę człowiekowi, który na moim osiedlu jechał busem przez trawnik.
Gratuluję pani odwagi.
Wie pan, wie pan, co ten człowiek chciał zrobić? Przejechać mnie.
Drodzy widzowie, to ja składam oświadczenie woli. Otóż oświadczam, że nie jestem odpowiedzialny z powodowania wypadku na Jana Kazimierza. Oświadczam, że nie jestem odpowiedzialny wydawania pięciu, sześciu, czterech, trzech zakazów dla tej samej osoby prowadzenia aut. Oświadczam, że nie jestem odpowiedzialny za egzekwowanie przepisów i oświadczam, że nie jestem tak odważny, by wszystkim zwracać uwagę, kiedy łamią prawo, bo się boję, że wtedy sam otrzymam w zęby, mówiąc króciutko.
A dlaczego? To jest właśnie odpowiedzialność obywatelska. Podejść do drugiego człowieka i zwrócić mu uwagę, kiedy ten postępuje niezgodnie z umową społeczną. I to jest odpowiedzialność, panie redaktorze, i odwaga, której, którą pan powinien się wykazywać.
No szkoda, że na Jana Kazimierza się nikt nie znalazł.
Panie profesorze, zmieniamy temat, yy, yy, bo nam zostało ile? osiem minut jeszcze. To, co się dzieje w tej chwili z Elonem Muskiem, co się dzieje w Europie i ten strach rządów europejskich przed tym, przed wpływem Elona Muska na, a właściwie Stanów Zjednoczonych, a właściwie Donalda Trumpa na politykę europejską. Widzimy, co się dzieje w Wielkiej Brytanii, skandal pedofilski, który zatacza coraz szersze kręgi, a który był zamiatany generalnie przez tak zwany mainstream pod dywan w tej chwili. Widzimy, jakże padł rząd Justina Trudeau o postaci bardzo kontrowersyjnej w Stanach, w, w Kanadzie w tej chwili. Co nas czeka po objęciu y, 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 do, przez Donalda Trumpa prezydentury i co pan sądzi w ogóle o wpływie Elona Muska na Europę?
Donald Trump te, jak wpływ swój będzie potęgował poprzez ten sojusz z Elonem Muskiem, wiemy, że to jest potentat również medialny. Chociażby jeśli mówimy o tej Platformie X, ale to nie tylko w, tej, w tym zakresie. Jeśli bierzemy pod uwagę establishment Unii Europejskiej, on sam kilkukrotnie przynajmniej, jeśli nie wielokrotnie, starał się wpłynąć na bieg spraw politycznych w poszczególnych krajach, na wybory, że wspomnę Berlusconiego we Włoszech, no, PiS w Polsce, czy też próby wprawdzie nieskuteczne, tym niemniej jednak realne zmiany rządów na Węgrzech. Więc bojkot niegdyś, prawda, rządu, czy też jego części koalicyjnej tej Partii Wolności w Austrii. No jest, te, teraz znowuż będzie ten sam problem. Wiemy też, że jest pewien trend bardzo mocny w świecie zachodnim, idący w kierunku odejścia od takiego układu tego, nazwijmy go lewicowo-liberalnego, nawet jeśli te partie prawicowymi się zwały, to jednak szły w jednym nurcie i wiemy, że Trump to jest, zdaje się, znaczy jest jego ostatnia kadencja, ale tym niemniej silna wola, żeby pozmieniać relacje w świecie, będzie się starał złamać tak zwaną, tak to nazwę, umownie neomarksistowską międzynarodówkę, no, która się wspierała nawzajem. No to doskonale widać, jak u nas Donald Tusk wspierał, czy też krytykował bardzo mocno Trumpa, stawiając jednoznacznie na Harris. Tak też robiła ta, ten układ brukselski, w związku z czym teraz sytuacja jest odwrotna w tym znaczeniu, że ten wpływ realnie jest, a wyobrażenie o skali tego wpływu jest wprost proporcjonalne do tego, co Bruksela czy poszczególne rządy unijne robiły w takich krajach jak Polska. Jest wprost proporcjonalny, no bo skoro dało się na przykład zmienić czy mieć wpływ na zmianę rządu w Polsce, no to przecież taka potęga jak potęga amerykańska przy wszystkich determinacjach, jakie tam są w tej chwili i sile władzy, jednak większość w kongresie i tak dalej, jaką będzie miał Trump i Musk, no absolutnie wywołuje pewien popłoch i, i przerażenie. Stąd, no nie mniej, nie więcej, tylko ten pomysł, no to zablokujmy X-a. No ale to jest oczywiście Próba cenzurowania zawsze nieskuteczna.
No właśnie, drodzy widzowie, przypomnę wam, że próba, e, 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 tak to nazwijmy, nie wiem, wpływania na losy Europy spośród miliarderów jest bardzo duża. Pamiętamy George'a Sorosa, który w latach dziewięćdziesiątych na przykład ten słynny wąż walutowy doprowadził do upadku funta brytyjskiego, Bill Gates, który zakłada różne fundacje, teraz Elon Musk. Zamknąć tego Xa Twittera, pani doktor?
No, panie redaktorze, to byłoby dosyć rewolucyjne posunięcie i nie wiem, czy finalnie dobre. Pan sam ma przecież konto na X-ie. Natomiast problem rzeczywiście leży w tym, że dopuściliśmy do głosu człowieka, dla którego jedyną wartością są słupki w Excelu. I to trzeba sobie powiedzieć wprost. To jest człowiek, którego moralność jest żadna, który myśli tylko i wyłącznie o własnych partykularnych interesach i nie zależy mu na niczym więcej poza tym, żeby ten wspomniany wykres w Excelu się zgadzał. Natomiast po przejęciu w ogóle, my mamy też na to badania, po przejęciu, po kupnie Xa, czyli Twittera przez Elona Muska, no niestety otworzył on wrota do mowy nienawiści, dezinformacji, manipulacji, kłamstw i bardzo dużej ilości treści, które nie powinny się znajdywać w mediach społecznościowych. Ja jestem dużą przeciwniczką słowa cenzura, bo ono się bardzo źle kojarzy, szczególnie w Polsce. Natomiast uważam, że czas rzeczywiście po-, zacząć postępować dosyć twardo i regulować ten rynek.
Czyli co, zamknąć?
Nie, myślę, że zamknięcie nie byłoby dobrym posunięciem, bo jest to medium społecznościowe, które jest potrzebne. Powiedzmy to sobie wprost. Żyjemy w czasach, kiedy bez mediów społecznościowych nie bardzo się da. I jest to między innymi dla państwa dosyć ważne źródło informacji. Natomiast absolutnie należy zacząć wprowadzać kary za dezinformację. Ja jestem głęboko zaniepokojona stanowiskiem nie.
Cenzurować.
Kary za dezinformację.
A kto ma decydować o tym, co jest informacją, a co nie jest?
No, to powinno zrobić prawo i sąd. Wróciliśmy, rozmawialiśmy o praworządności. Wróćmy do tego, o czym rozmawialiśmy na początku. I jestem bardzo zaniepokojona tym, mm, jakie jest stanowisko
Ale
Ale jeszcze raz, kto ma o tym decydować?
naszego, naszego ministerstwa.
Jak to, w jaki sposób prawo czy sąd ma decydować o tym, co jest dezinformacją?
Spokojnie, moment. Które powiedziało, że na temat dezin-, że karanie za dezinformację będzie możliwe tylko w jakichś sytuacjach krytycznych. Natomiast my jesteśmy w stanie uregulować prawem, co jest informacją, a co jest dezinformacją, bo mamy na to, y, mamy na to y, definicję, mamy to wszystko, jesteśmy w stanie włożyć w tabelki i uregulować. Więc wiemy, kiedy ktoś kogoś innego wprowadza w błąd, kiedy manipuluje, kiedy jest mowa nienawiści. My przecież to wszystko wiemy. Trzeba zacząć to systematyzować prawem i egzekwować.
a czy pani doktor osiem gwiazdek to była mowa nienawiści, czy nie, która się pojawiała na tysiąc sposobów w różnych mediach społecznościowych?
Panie profesorze, no, chciałabym znać kontekst tego pytania, ponieważ to jest bardzo, dobrze pan wie, że zadawanie takiego pytania jest bardzo wybiórcze i jest de facto Manipulowaniem, ponieważ nie ma informacji oderwanej od kontekstu i wszystko rozpatruje się razem.
Była czy nie? Trzeba było...
Ale pani wie, co znaczy osiem gwiazdek.
Problem, problem polega, oczywiście, że wiem, co znaczy osiem gwiazdek, natomiast, natomiast jest to pewien rodzaj symboliki.
I to była mowa nienawiści?
Gdyby to było, tak jak mówię, to trzeba na to spojrzeć ze strony prawa, panie redaktorze. Właśnie na tym polega cała sprawa, że to nie jest...
No dobrze, jeżeli ja powiem głośno osiem gwiazdek, to znaczy, że będę wyrażał miłość czy nienawiść?
Jeżeli mówi pan słowo osiem gwiazdek, to w, w słowie osiem gwiazdek nie ma nic złego, tak w słowie, jak w słowie siedem gwiazdek albo...
A powie pani, co, a powie pani publicznie, co oznacza te osiem gwiazdek? Odszyfruje pani ten skrót?
Nie dlatego, że jest tam słowo niecenzuralne.
Czyli szerzy miłość czy, czy nienawiść?
Słowa niecenzuralnego nie używa się w środkach masowego przekazu. W związku z powyższym jakby nie ma, nie ma tematu.
Ostatnie, ostatnie zdanie dla pana profesora Ryby.
No, sposób argumentacji pani doktor dokładnie ilustruje to, w jaki sposób to się argumentuje, w jaki sposób myśli się w establishmencie lewicowo-liberalnym, tym unijnym. Dokładnie w taki sposób. Czyli my, to znaczy ci, którzy w tej chwili rządzimy, będziemy określać, prawda, co jest mową nienawiści, będziemy określać, co może być, a co nie może być w mediach społecznościowych.
No ja nic takiego nie powiedziałam, panie profesorze, i proszę nie
Mimo tego, mimo tego,
Za chwilę pani oddam głos.
wkładać mi tego słowa w
Pan profesor.
że, mimo tego, że udowodniliśmy to wyraźnie, bo nie tylko osiem gwiazdek się pojawiało w tej przestrzeni, ale po prostu rozkodowane osiem gwiazdek.
usta.
Jak tylko dlatego powiedziałem osiem gwiazdek, żeby nie wyrażać się, ale to było na tysiąc sposobów sądownie, sądownie w tym establishmencie sądowym uniewinniani byli ci, łącznie z babciami, Kasiami i tak dalej, ci, którzy w tym się posługiwali i nikt nie mówił, że to jest mowa nienawiści, ale uprawniony sposób protestowania. Kiedy pojawia się przestrzeń szeroka do tego, ażeby nie ośmioma gwiazdkami, ale po prostu mówić inaczej o tym, co się w Europie i w Polsce czy w świecie dzieje, to nagle mówi się, że to jest mowa nienawiści, a w którym to miejscu niby ten Elon Musk wpuszcza <laughs> mowę nienawiści i na czym to niby miałoby polegać? Otóż oczywiście na tym, że
Panie profesorze, no ja zachęcam do lektury, zachęcam, panie profesorze, do lektury danych, które wskazują na to, chociażby jeżeli chodzi o dezinformację klimatyczną, o kilkaset
piętnaście sekund dla pani doktor.
ale to czy jest to informacja, czy informacja, nie decyduje pani doktor, ani Unia
tysięcy wzrosła liczba wpisów związanych z dezinformacją klimatyczną. Panie
Pan
Europejska.
profesorze, ja panu nie wchodziłam w słowo.
profesor, pan profesor.
Dlatego, dlatego nie, dezinformacją nie jest to, co jest niezgodą na popularną opinię, ale jest wprowadzaniem
Nie, dyskusja naukowa na temat, na tematy klimatyczne jest tak samo uprawniona.
I pan profesor, dosłownie piętnaście sekund, bo już muszę
interlokutora w błąd.
Panie redaktorze, mówiłem krócej.
kończyć.
Dyskusja na tematy klimatyczne jest też uprawniona. Na poziomie naukowym, na, na poziomie edukacyjnym, a nie, że zamkniemy komuś usta tylko dlatego, że ktoś stwierdzi, że jak nabudujemy sobie wiatraków, to uratujemy Ziemię.